Ja mam takie trzy konstatacje. Pierwsza taka prywatna, chciałem panu doktorowi Chwedorukowi po prostu pogratulować praktyki politycznej związanej z tą kampanią. Druga rzecz, to moim zdaniem przede wszystkim Grzegorz Napieralski udowodnił taki zmysł taktyczny i polityczny. To znaczy, że to nie jest polityk sezonowy, tylko to jest facet, który po prostu żyje polityką i ją rozumie. To jest coś, z czym wcześniej pewnie nie mógł sobie poradzić. I pokazał, że stoi przed wielką szansą. To, czy on ją udźwignie, to zależy od trzech czynników. Pierwsza rzecz, czy wymieni klub parlamentarny, bo widać, że ten klub parlamentarny jest klubem przeszłości, zakorzenionym w jakichś tam uwarunkowaniach lat 90., może wcześniejszych. Ci liderzy jakby nie są już zakorzenieni lokalnie, tylko są zakorzenieni w Warszawie. Druga rzecz, czy uda mu się stworzyć skuteczny tandem z Bartoszem Arłukowiczems, bo myślę, że to by była taka wartość dodana dla SLD, która mogłaby pozwolić przekroczyć 20%. I trzecia rzecz, czy on uświadomi elektoratowi, że szybka koalicja z Platformą doprowadziłoby SLD do roli przystawki, ponieważ rzeczywiście ten klub parlamentarny obecnie, to te względy towarzyskie pokazują, że oni bardzo łatwo by się w większości odnaleźli w Platformie i to mogłoby być zabójcze. I teraz już do samej kampanii. To znaczy wydaje mi się, że PSL pokazał, że mimo takiego zakorzenienia lokalnego okazało się, że dla nich wrogiem był PiS, który odebrał im trochę elektoratu, ale okazało się, że koalicja z Platformą tak samo ich wyniszcza. To znaczy, że dużo tego elektoratu PSL-u w przyszłości swobodnie będzie głosowała na Platformę i oni rzeczywiście są w realnej rzeczywistości wypadnięcia z parlamentu. I ostatnia rzecz, to wydaje mi się, że ta kampania pokazała, że Sławek Sierakowski przespał taki moment miękkiego wejścia do polityki jako lider. To znaczy wydaje mi się, że koszty związane z wystawieniem kandydata przez krytykę polityczną w tych wyborach i wejście jako podmiot na rynek polityczny bardzo łatwą drogą, bo jak pokazało zbieranie podpisów, ludzie po prostu masowo chętnie się podpisywali, nie trzeba było mieć dużej struktury do tego, żeby to zebrać. To wydaje mi się, że w najbliższej przyszłości, powiedzmy 20 lat, nie będzie już takiej możliwości takiego łatwego wejścia do polityki. I raczej rzeczywiście Grzegorz Napieralski ma szansę przyciągania tych młodych lewicowych środowisk i budowania takiej twardej polityki wokół siebie. I na koniec też zagrożenie jest dla SLD związane z Palikotem. To znaczy tutaj było przypominana postać była Andrzeja Leppera i tych 15%.
Znaczy Palikot realnie może stworzyć taką partię antyklerykalną, wiecową, wyborczą przy zasobach finansowych i wsparciu medialnym i on rzeczywiście mógłby być przeciwwagą, powiedzmy, dla SLD. Ja nie mówię, że na wysokim poziomie, ale powiedzmy 7% i mógłby dzięki temu zostać po prostu wicepremierem. Jako koalicja dla Platformy byłby dla nich znośny. I to jest rzeczywiście chyba w obecnej sytuacji największe zagrożenie. To by była rzeczywiście taka partia stricte wyborcza, medialna kampania, duże miasta. Pewnie Ludwik Dorn by obraźliwie powiedział, że taki Lepper dla wykształciuchów, ale myślę, że rzeczywiście ten krzyż, te wszystkie takie kwestie symboliczne sprzyjają takiej roli. I na końcu tutaj się pojawił gdzieś ten Korwin, to wydaje mi się, że to, co było tutaj wspominane, o czym Bartek powiedział, 2001 rok, 2000, kiedy SLD było hegemonem, wydawało się, że tutaj na 20 lat będzie rządziło, to Platforma stoi wobec tego samego problemu, to znaczy nie jej siła instytucjonalna, nie jej siła rzeczywista, że objęła wszystkie instytucje, tylko konflikty wewnętrzne, wzajemne jakieś animozje, ambicje, bez tożsamości tej partii, bo okazuje się, że ta partia traci tożsamość, bardzo szybko mogą tą partię zdegenerować mimo finansowania jej z budżetu państwa. To znaczy Pałac, Grzegorz Schetyna, Donald Tusk i te ich wzajemne konflikty bardzo szybko mogą ich zdegenerować, ponieważ ich wiarygodność, taka partia od sasa do lasa jakby kończy funkcjonowanie na scenie politycznej, a słuchy o tym, że na przykład Borowski ma być kandydatem na senatora, a z drugiej strony Umiński do Giertycha, to jakby pokazują, że to będzie tylko stricte partia władzy bez jakiejś tożsamości. I ostatnie, młodzi w tych wyborach głosowali dosyć konserwatywnie, ale też głosowali za osobowością. To znaczy badania pokazują, że dlatego głosowali na Kaczyńskiego, a nie na Komorowskiego, bo tutaj liczyła się osobowość. I taka mdła partia Platformy, która mogła zadowalać wyborców w 2007 roku jako antyrządowa, powoli się wyczerpuje. To znaczy mobilizacja wcale nie była tak duża tych młodych wyborców i następna kampania na zasadzie, bo wszystkiemu winny jest PiS i głosujcie na nas, się już nie sprawdzi. Także SLD ma dużą szansę, ale tutaj, tak jak powiedziałem, też jest parę jeszcze zagrożeń.